Chcemy uczynić, aby te wakacje były ciekawe, atrakcyjne i żeby nie, nikt nie mógł narzekać, że w te wakacje się nudzi.
Mamy dokładnie siedemnaście inicjatyw, inicjatyw projektów miejskich, w ramach których jest kilka zadań, kilka wydarzeń oraz sześćdziesiąt dodatkowo aktywności realizowanych przez toruńskie kluby sportowe. I będą to zarówno półkolonie, jak i kolonie zupełnie bezpłatne, warsztaty deskorolkowe czy zajęcia streetworkowe. Bardzo szeroka gama.
Pierwsze grupy wyjeżdżają na kolonie. W tym roku więcej niż zwykle szkół zgłosiło się do organizacji półkolonii i kolonii. Cały czas liczymy na to, że z każdym rokiem tych chętnych szkół będzie przybywać.
Instytucje kultury w Toruniu przygotowały ofertę dla tych małych, dla tych wyrośniętych i dla tych najbardziej wyrośniętych w Toruniu i nie będzie chyba dnia, ażebyście Państwo musieli martwić się o to, co z, ze sobą i ze swoimi milusińskimi zrobić.
Powołujemy taki przegląd młodych zespołów, to się nazywa Młodość w szafie gra. Już od poniedziałku będzie można wysyłać swoje karty zgłoszeniowe, które będą dostępne i umieszczone na stronie Fundacji dziesięć dwadzieścia pięć, w w w kropka dziesięć dwadzieścia pięć kropka org kropka p l. Ideą jest przedstawienie młodych zespołów grających wszystkie style muzyczne. Warunek: wszyscy uczestnicy muszą mieć do trzydziestego roku życia.
Ten wspaniały wynalazek, jakim są właśnie wakacje w Toruniu, odbywają się pod hasłem Toruń, lato, zabawa i wy. Wszystkie te informacje, które tutaj Państwo usłyszeli, a nawet więcej, e, można przeczytać, można znaleźć na stronie internetowej e, i love toruń kropka p l.